Prawdopodobnie z widmem związana jest ta broń. Otóż przeciwnikami Polaków na Widmie byli strzelcy górscy z drugiego batalionu strzelców z setnego pułku strzelców górskich i z czwartego batalionu wysokogórskiego. Strzelcy górscy tworzyli tam bardzo silną obronę. Jak mówiłem, były to oddziały elitarne, grupa bojowa, która przeciwstawiła się Polakom, ale ostatecznie Polakom uległa. Kapitan Kowalewski zdobył ten karabinek i z tym trofeum, niezwykłym trofeum, dalej uczestniczył w walkach. Według relacji syna kapitana, kapitan Kowalewski nosił ten karabinek w celu zmylenia niemieckich snajperów. Otóż oficer generalnie ma broń krótką, jest łatwo rozpoznawalny przez wrogich strzelców wyborowych, którzy szczególnie chętnie na nich polowali. Mając ze sobą karabinek, mógł ich zmylić i zmylił, bo przeżył wojnę, przeżył piekło Monte Cassino, wrócił do Anglii, wrócił z tym karabinkiem, który w latach osiemdziesiątych przekazano do zbiorów Muzeum Wojska Polskiego.